Co tam? Trzy minuty to bardzo dobry czas, żeby przy Bożym Słowie, przy takim słuchaczach jak Paweł drugi, posłuchać tego, co mówi dzisiaj Pan Jezus. A dzisiaj, zanim przejdziemy do Ewangelii, najpierw oczywiście pierwsze czytanie, pierwsze czytanie ze świętego Pawła, który tłumaczy, jak będzie wyglądał koniec świata. I takie bardzo ważne spostrzeżenie, które możemy wyciągnąć z tego czytania, to to, że mówi on o ludziach, którzy umarli w Chrystusie i tych, którzy będą w Chrystusie, kiedy będzie nadchodził koniec świata. Takie osoby, które żyją w jedności z Bogiem, które żyją w łasce uświęcającej, nie muszą obawiać się końca świata, momentu sądu, momentu, kiedy przyjdzie na nowo Pan Jezus. Nawet takie osoby, szczerze powiedziawszy, często, nawet w takich okolicznościach, jak żyjemy teraz, proszą o to, żeby Pan Jezus w końcu przyszedł, żeby skończył ten świat, skończył to, co się dzieje dzisiaj, bo coraz bardziej doświadczamy tego, że ten świat się stacza i chyba, chyba lepiej dla nas byłoby może, żeby się skończył. Dlatego to jest takie pierwsze, pierwsze słowo, pierwsza zachęta z tych dzisiejszych czytań, żeby żyć w łasce uświęcającej, żeby zawsze być w Panu. W Panu umierać, w Panu żyć, właśnie zasnąć kiedyś, kiedy będziemy w łasce uświęcającej. A dzisiejsza Ewangelia mówi o spotkaniu Jezusa ze swoimi rodakami w Nazarecie, kiedy czyta fragment proroka Izajasza i ludzie ci, którzy tam są, nie potrafią słuchać. I to jest takie też, myślę, że doświadczenie, które coraz częściej się spotyka niestety. To też się dzieje dlatego, że ludzie właśnie w tej łasce uświęcającej, którą mówiliśmy sobie przed chwilą, nie żyją. Kiedy nie stajemy często w prawdzie, kiedy nie, nie poddajemy swojego życia Słowu Bożemu, sądu rozumu, naszego rozumu, drugiego człowieka, no to łatwo nam obreść w piórki, łatwo nam jeszcze też jakoś się zakłamać i wtedy, kiedy nawet sam Pan Jezus by pojawił się pośród nas i głosił nam Ewangelię, to te serca będą zamknięte. Dlatego łaska uświęcająca pomaga to serce otwierać. Zresztą musimy nieustannie czuwać, żeby ta łaska w nas była, więc to też pokazuje, że to jest potrzebne, żeby, żeby odkryć i doświadczyć też zbawienia. Jezus, który przychodzi do różnych miejscowości, uzdrawia, dlatego że jest tam wiara. W Nazarecie tej wiary nie było, wiary w Jego moc, wiary w to, że może przemieniać ludzkie życie, więc bądźmy tymi, którzy oczekują na Jego przyjście, który przychodzi już teraz, w tym życiu jeszcze, jak ten świat trwa, ale przede wszystkim bądźmy zawsze przygotowani na Jego przyjście, bo nie wiadomo, ile to jeszcze wszystko potrwa.
Jak się tak patrzy na to, jak się ludzie psują dzisiaj w ogóle w świecie, co się dzieje z tym wszystkim, myślę, że sami tego doświadczacie. No, Panie Jezu, Maranata, wołamy. No cóż, z tego miejsca, z Diakonii Słowa Ruchu Światło Życie w Częstochowie Was pozdrawiam, błogosławię serdecznie na cały dzisiejszy dzień i niech Pan Jezus Was prowadzi i swoją łaską uświęca. Niech Was błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty. Amen. Najlepszego dnia. Trzymajcie się z Bogiem.